Pokój i dobro, bracia i siostry. Trójeczka, trzecia niedziela Adwentu, trzeci tydzień przygotowywania się, oczekiwania na spotkanie z Jezusem Chrystusem narodzonym, z Jezusem Chrystusem, który przychodzi jako Książę Pokoju, jako Zbawiciel, który ma nas uwolnić od wszelkiego zła. I z dużym akcentem dzisiaj na to, że ma nas uwolnić. Ponieważ my to przygotowanie do świąt, ten czas Adwentu, jak zauważyliśmy lub nie zauważyliśmy, przeżywamy w Kościele. I nie chodzi wcale o budynek, ale chodzi o to, że jesteśmy zwoływani do tego miejsca jako ludzie, którzy wierzą w to, że Jezus Chrystus przynosi nam zbawienie. Jesteśmy zaproszeni do tego, żeby we wspólnocie spotykać Go, bo gdzie dwaj albo trzej gromadzą się w Jego imię, tam On jest obecny pośród nas. I to zaproszenie w tym trzecim tygodniu, bo Trójka to oczywiście symbol Trójcy Świętej, do spotkania, z którą jesteśmy zaproszeni, też wybrzmiewa troszeczkę z kart Pisma Świętego dzisiaj, bo oto mamy sytuację, trzeci tydzień. Gdy Jan usłyszał w więzieniu o czynach Chrystusa, posyła swoich uczniów z zapytaniem, czy ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też innego mamy oczekiwać. Mamy sytuację mężczyzny, który siedzi w więzieniu w wielkiej samotności i tam w tej samotności ogarnia go zwątpienie, czy na pewno Jezus jest tym, na którego on czeka. I na szczęście pojawiają się ludzie, którzy mogą zanieść dalej te pytania, mogą pomagać w, rozwia- w rozwiewaniu tych wątpliwości, które targają nami bardzo często, kiedy właśnie jesteśmy w samotności. My jesteśmy zaproszeni do dialogu i musimy pamiętać o tym, że drugi człowiek, którego Pan Bóg stawia na naszej drodze, to nie jest dla nas potencjalny rywal, zagrożenie, tylko to jest brat i siostra, którzy są postawieni na naszej drodze, abyśmy mogli wspólnie osiągnąć zbawienie. Niech każdy z was ma na oku nie tylko własne sprawy, ale też i drugich. I to, co słyszymy w każdej liturgii niedzielnej, na której się gromadzimy, credo, wyznanie wiary, wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego. Jeżeli ja mówię, że to jest Ojciec i kolega z boku mówi, że to jest Ojciec i koleżanka z przodu mówi, że to jest Ojciec, to znaczy, że jesteśmy braćmi, że jesteśmy siostrami. I szczególnie w momentach zwątpienia powinniśmy szukać w Kościele, we wspólnocie, w świętej liturgii, w zwołaniu pocieszenia.
Dzielić się swoimi troskami i trudnościami. Żadna przeciwność nie jest nam dana, żebyśmy mierzyli się z nią w samotności. Po to jest Kościół, po to jest kapłan, po to jest spowiednik, żeby ze wszystkimi ciężarami, które nas tak mocno przygniatają, ze wszystkimi przeciwnościami, które sprawiają, że moglibyśmy być skłonni w to, żeby uwierzyć, że Bóg nie jest miłością, że Bóg nie powołuje nas do szczęścia. Z tymi wątpliwościami powinniśmy wchodzić do wspólnoty. Powinniśmy głośno i jasno komunikować i mówić o tym, co nam ciąży, nie tylko o tych blaskach, ale też o tych cieniach. Czas Adwentu jest czasem prostowania ścieżek. Czas Adwentu jest czasem wspólnego też rozważania Słowa Bożego. Jeżeli ktoś z Was jeszcze nie jest w jakiejś wspólnocie, to proszę natychmiast wyłączyć ten kanał i biec takiej wspólnoty poszukać, bo czas Adwentu to jest również czas wzrastania we wierze i we wspólnocie oczekiwanie na Zbawiciela, który ma nas wszystkich uwolnić od wszelkiego zła. Pokój i dobro.